Ponownie jesteśmy na e, Łotwie. To piąta eliminacja Mistrzostw Polski Autocross. E, zakończyliśmy oficjalne treningi, w tej chwili czekamy na czasówki. Po ich wyniku zobaczymy, jakie będzie ustawienie na, na jutrzejszych kwalifikacjach. Dołączył do nas nowy zawodnik, Filip Melon, który już można powiedzieć jest mistrzem Polski w klasie Seicento, także oczekujemy naprawdę bardzo fajnej rywalizacji. No cóż, pogoda była fatalna od samego początku, przestało padać, więc zaczyna tor już naprawdę być przyczepny. E, tak więc, no cóż, to jest przedostatnia eliminacja, więc chłopaki już naprawdę muszą zrobić wszystko, bo czasu już jest bardzo mało, e, więc trzymamy za wszystkich kciuki, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszyscy dojadą do mety.
E, to prawda, mistrz Polski udało mi się zdobyć w tym roku e, w Seicento Cup. Jestem niesamowicie szczęśliwy. E, pięć rund z rzędu wygrane, a teraz e, d- jedziemy dalej, e, startujemy w crosskartach. Jestem naprawdę mega szczęśliwy z, z tego, że mogę e, uczestniczyć w tych zawodach. Jest to mój ulubiony tor e, w Biekiernikach, w Rydze dokładnie, e, z gry Dirt Rally dwa zero. Bardzo dużo kilometrów przejechałem w grze. Powiem Wam, że trochę inaczej wygląda e, w grze, a w, a w rzeczywistości. Jest dużo trzy-, trudniejszy w rzeczywistości. Mamy hopy, nawet e, dwie. E, Jeżeli ktoś pojedzie Joker Lapem, normalna nitka również. E, więc naprawdę dużo się dzieje. Crosscar to jest niesamowicie szybki e, samochód, dużo rywalizacji, dużo szybkich kierowców, więc jestem naprawdę mega szczęśliwy.
Ogólnie jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Na początku dnia było bardzo mokro, tor był prawie cały mokry, właściwie cały mokry. E, tor mi się bardzo podoba. E, czasówka oczywiście, bo teraz przed chwilą wróciłem z czasówki, udało mi się uzyskać pierwszą pozycję, więc jestem bardzo zadowolony. E, no już były warunki suche, więc też dużo inaczej się jechało, a ogólnie to jestem no, bardzo zadowolony.
Jesteśmy na drugim dniu zmagań na torze Bikernieki na Łotwie. Wczoraj tylko czasówka, a dzisiaj praktycznie cały dzień ścigania, trzy kwalifikacje plus finał. Po pierwszej kwalifikacji no, mogło być lepiej, natomiast i tak uważam, że bardzo dobrze się to skończyło. Na starcie zgasł mi wózek, natomiast nadrobiłem straty i skończyłem finalnie trzeci. Plan na kolejne dwie kwalifikacje to po prostu dobre wyścigowe tempo i odrabianie pozycji. Zobaczymy, jak to się skończy i, do której, i z której pozycji będę startował w finale.
Jesteśmy już po, trzeci, po trzeciej kwalifikacji. Niestety ja jednej nie jechałem z uwagi na to, że po hopie w Jokerze bardzo zaczęły mnie boleć plecy, więc odpuściliśmy sobie tą drugą, kwalifika- drugą kwalifikację. Za to na trzeciej poszło w miarę dobrze, ponieważ odrobiłem jedną pozycję. Le, lecz jeszcze hopy nie mam takiej pewności, więc jadę z leciutkim hamulcem, ale myślę, że na finały się to zmieni. Na, fina- na finały nie mam jakichś specjalnych planów, po prostu zobaczymy, co się będzie działo.